Się zespoły, których rywalizacja budzi wyjątkowe emocje. Czas na zaciętą walkę. Czy jest to w ich zasięgu? Przekonajmy się. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta. Same delikatesy.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. W takim składzie gospodarze zaczynają ten mecz. Oto skład, w którym zaczyna ten mecz Legia. Zagranie w okolice pola karnego. Otwiera się okazja na dobrą akcję. Proszę, już otworzył się wynik meczu. Trafić szybko to jak trafić dwa razy, jak mawiają bokserzy.
Dzięki powtórce możemy obejrzeć to jeszcze raz. Inteligentne wycofanie piłki i skuteczne wykończenie. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
No to mamy jeden do zera. Szymonowicz. Bartkowski. Nie udało się utrzymać przy piłce. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Dobre teraz zachowanie między słupkami.
Uuu, myślę, że nawet gdyby chciał tak zagrać, to by mu nie wyszło. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Teraz ratuje swój zespół. To był kluczowy przechwyt. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. Traci piłkę po tym wejściu. Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Uwaga, jeśli trafi, będzie remis. Sporo przestrzeni, by się urwać skrzydłem. Łapie piłkę w ręce. Bez problemu. Ładne teraz podanie. Ależ teraz interwencja bramkarza.
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Obrońca cały czas naciskał, ale zawodnik spróbował uderzyć. I chociaż pamiętamy o tej wywieranej presji, to jednak wyszła z tego koszmarnie niecelna główka.
No cóż, gdyby trafił, wyglądałoby to kapitalnie, ale gdy wychodzi kiks, pozostaje tylko zażenowanie.
Szybki doskok do przeciwnika pod jego bramką czasem, jak widać, się opłaca. Wrzutka w szesnastkę. No i przecina tę centrę. Wybija. Jak na razie gospodarze w tej pierwszej połowie trochę odstają, ale to nie jest ich ostatnie słowo.
Nie wiem, czy to kwestia zmęczenia, czy czegoś innego, ale przegrywają zero jeden. Czy w drugiej... Chwileczkę, teraz popatrzmy, jaka okazja.
Uwaga, słupek! Nadal groźnie! Oddalił zagrożenie, ale tylko na chwilę. Będzie rzut rożny.
Piłka szybuje w pole karne. Bramka! Legia Warszawa! Legia zapewnia sobie tą bramką bezpieczną przewagę.
Widzimy teraz dokładnie, jak to wyglądało. Najpierw rozegrali to krótko, potem świetnie podawał. No i wyjątkowo komfortowa sytuacja w polu karnym. Nikt tam nie pilnował, nie interweniował. Wystarczyło nadstawić głowę i pyknąć piłkę do bramki.
dwa do zera. Gramy dalej. Ma piłkę przy nodze. Bramka coraz bliżej. Próbuje coś wymyślić na połowie rywala. A teraz wycofuje piłkę w polu karnym. I będzie teraz rzut rożny dla Legii. Dogrywa piłkę w pole karne. Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Naciskają na niego, ale ładnie się teraz zastawia z piłką. Cudowna piłka, spójrzmy. Chyba będzie gol! Gol! Drużyna potrzebowała tej bramki jak powietrza. Proszę Państwa, łapią kontakt. Jeszcze mają czas na wyrównanie.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Pozostawało już tylko postawić kropkę na D. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Kun. Przetrzymują piłkę, hamują tempo meczu, nigdzie im się nie spieszy. Pekhart. Jest już z piłką Paweł Wszołek. Patryk Kun czeka w polu karnym. Udana interwencja przy dośrodkowaniu. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Uwaga, okazja na remis. Nie do wiary! Jakim cudem nie ma gola?
Tomku, też tego nie rozumiem. To była stu, co ja mówię, dwustuprocentowa okazja.
Strata, rywale przy piłce. Piłka prawie dotarła do celu. Prawie, bo jednak ląduje na aucie. Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Czy trafi? I tak wybronił ten strzał niesamowicie.
Jakże ważny jest ten rożny dla goniących wynik. Czują to kibice, którzy nakręcają teraz żywiołowe wsparcie.
Teraz z rogu na jedenasty metr. No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. Nie wyszło mu zupełnie to dośrodkowanie. Piłka wyszła na aut bramkowy. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę.
Wszołek. Ciekawie budują teraz tę akcję, są coraz bliżej pola karnego. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Udane wejście w przeciwnika. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Uwaga, będzie okazja! Gol! Tak! Odrobili dwubramkową stratę! Rywale chyba za bardzo się rozluźnili, ale to nie umniejsza ich wyczynu.
Widzimy na powtórce, jak silny był tak naprawdę ten strzał. Nawet gdyby bramkarz próbował to złapać, nie zdołałby utrzymać takiej piłki.
To odrabianie strat musiało kosztować tę drużynę niewiarygodnie dużo sił. Czy teraz trochę zanadto się nie rozluźnią? Akcja przerwana, będzie wrzut z autu. Spójrzmy, to może być decydująca akcja. Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. Kapustka. Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. To mogła być decydująca bramka! Ba, to powinna być decydująca bramka.
Do końca meczu coraz mniej. To była chyba piłka meczowa.
Uwaga, będą prowadzić! Ale to teraz zepsuł! Wymarzona okazja, krótki dystans. I żeby tak przestrzelić?
Zabrakło zimnej krwi. Wystarczyło przecież dobić piłkę do bramki, a on tymczasem walnął z całej siły.
I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę.
Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Zobaczmy, ta akcja może okazać się decydująca. O, to musi wpaść! Gol! Wracają z dalekiej podróży z takim rozpędem, że teraz obejmują prowadzenie.
Świetna praca przy tym podaniu, dokładne dogranie wprost na nogę, ale to, co było później, warto oglądać wielokrotnie. Idealnie odczytał trajektorię i przymierzył z woleja.
A więc mamy trzy do dwóch. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Jasne, że lepiej byłoby wygrać na spokojnie, a nie po bramce w końcówce, ale z drugiej strony takie zwycięstwa smakują wyjątkowo.
Nie mam wątpliwości, że po tym spotkaniu będzie wysłuchiwać peanów na swoją cześć. I słusznie.
Zalicza dziś fantastyczny występ. Z pewnością był to główny czynnik wygranej tego zespołu. Każdy chciałby mieć kogoś takiego w swojej drużynie.
Well